Hej, witam Was, tutaj Dominik. W dzisiejszym odcinku będziemy montować sobie listwy. Listwy leżą tutaj. Tak one wyglądają. Oczywiście wodą można po nich lać. To jest jakieś takie tworzywo, mega fajne. Klei się to na klej. Mamy ten pistolet z lameli został. Stick XL. Jak się to klei? Tutaj się nakłada klej na to i tym przykładamy do ściany i to jest tyle. No i oczywiście ukośnicą tniemy sobie kąty. To zobaczymy, jak nam to za chwilę pójdzie. Przecież to nie może być jakieś skomplikowane. No, przykładasz listwę, cyk, elegancko. Tata jest zły, nic mu się dzisiaj nie podoba, nie chce mu się, stał lewą nogą, to nie może siąść, to już jest koniec, zły jest.
Zły, bo chcę skończyć i sobie siąść spokojnie. Skończyć.
Ale dlaczego ty chcesz siadać spokojnie? My sobie dzisiaj nie siądziemy, w sensie jak chcesz, to sobie usiądź, ale
No to dobrze, ale jak listwy założymy, to będę wtedy mógł spokojnie oddychać.
będziesz już spokojniejszy, tak? Na to... O. Tutaj mamy tapetę i ta tapeta moim zdaniem jest za nisko, więc tapetę trzeba by przyciąć tak, żeby ona była między tym polem a tym, ponieważ te ząbki dotykają ściany, a lepiej jak chyba to będzie trzymać ściany niż tapety. Bo tapeta trzyma się ściany. Czy nie będziemy montować do tapety, jak głupki.
No to nic, ale to musimy zostawić centymetr, nie?
Daj te twoje deski, co miałeś i zobaczymy, może one nam ten. Przejedziemy po desce i utniemy. Zobaczymy, czy to wyjdzie. I idealnie pasi w tym. Ja wezmę sobie ten ciemny nóż.
To jest w pudełku co ten.
Masz jakąś tę? <laughs> Takie do blachy. Co, ja bym to wziął tak i jechał tak.
Dobra, ale jest od początku. Jeszcze nie wyschło ci przecież.
Ale przyjechał.
Ale kurwa pierdolę już. Nie zasłonisz już tak.
Zasłoni. Zasłoni to?
Nie zasłoni, nie odciągły.
Zasłoni. Musi.
No zasłoni się, czekaj, kurwa. Coś zasłoni to. Ten ksiądz.
No co ty gadasz, jak nie zasłoni? Przecież zasłania, no już nie przesadzaj. Mały fakapik na początek, zawsze spoko. Ty, ale faktycznie jeszcze, chłopie, nie wyschło to.
No nie, no nie chcę mu wysnąć. Kiedy?
I tu wewnętrzny kąt. Kolejny mały fuck up. Jak łączymy takie listwy? Łączymy w taki sposób, że nie dokładamy, tylko tutaj też dajemy kąt.
Dobrze, żeby ci tylko pasowały.
Tak? Nie wiem, no. Na pewno będzie źle. Na pewno się zechla. Według wszystkich zaleceń, nie?
No.
Tnie się to z tą folią. Tu się docięło pięknie. Zmieniamy kąt.
Pięknie pasuje jedna listwa. Ale jedna to nie wszystko. Zaczęliśmy stąd. Tniemy z folią. Dociskamy sobie w to miejsce i tutaj mamy ścięte po to, żeby pasowała ta listwa. Ta listwa nie ma tutaj kąta 90 stopni, tylko jest właśnie tak ścięte po to, żeby ta też była tak ścięta, dokładnie tak, i żeby ona nam tutaj ładnie pasowała i żeby to nam się ładnie zamknęło. Tutaj znowu mamy kąt po to, żeby poszła ta listwa. A ja idę przygotować nasz ulubiony klej. Jeżeli oglądaliście odcinek z lamelami, to wiecie, że z kleju jestem najlepszy. Chłopie, cały klej poszedł.
Co, cały poszedł?
No.
No kurwa, gadałem ci, że ci braknie na jeden.
Klej na balkonie chyba, nie?
Co on by tam robił na balkonie?
No tak, z jakiej okazji byłby na balkonie? No z takiej okazji, żeś go tu położył, no. <laughs> I spoko jest to, że wszędzie można dojść balkonem. To, co zostało, niewiele <laughs> sklejenia lameli.
Nie wspominaj mnie nawet o tym.
I jest i on. <laughs> Pistolet Milwaukee. 1, 2 i 3. Do klejenia też takich rzeczy, do przyklejenia ciężkich elementów bez tymczasowego mocowania. Tak jest napisane. Po związaniu kleju pozostaje elastyczny. I tutaj sobie ustawiamy na przykład na dwójkę. Ustawiamy sobie na dwójkę. To co, kleimy?
No klej to.
Ostatnio źle to kleiliśmy, czyli nie pod kątem 90 stopni. Dawaliśmy tak, a my mamy kleić tak, bo po to tu jest taki dzióbek, żeby tak kleić. Więc amatorzy dowiedzieli się po czasie, a było... Daj coś to wycisnę ten początek chociaż.
Ty, weź, dzióbek, czekaj inny. Dominik, bo ci wystrzeli!
Jeszcze nie zdążyło to, nawet nie zdążyło dojść tutaj.
Masz tu dzióbek nowy.
Ja się skupię, jak ty panikujesz.
Masz. Zostaw go, bo jak wystrzeliłby, to niech Pan Bóg broni. Ja bym chyba zapierdalał cały ten. Prosto, prosto, Dominik. Dociskaj dobrze. Chłopie, ta jedna tubka nawet ci braknie na jedną szynę. To nie.
Dobrze jest wszystko, chodź, kleimy.
Słuchaj, już.
I dociskamy w całości. O kuźwa, źle to daliśmy. Ta powinna być na przodzie. I dociśnij. Pasuje jak złoto, tylko do ciebie jak najdalej.
Do mnie?
No może być tak. To co, dociskamy? Ale zobaczcie, jak to ładnie pasuje, jak porządny jest ten klej. Już wam pokazuję z bliska. Elegancko.
Nic jest dobre.
Tu ładnie nam dolega, ładnie nam pasuje, nie ma żadnych krzywizn. Kleju dajemy dużo, więc tak to zostaje z daleka. To przynajmniej już wygląda jak pokój.
Niżej, niżej, na dole, na dole.
Damy dwa. Mierzmy to następne. To trzeba umyć, bo tu idzie na klej i tam jest benzyna, może by to odtuścił.
To?
No. Nie wiem, benzyna do okna spokojnie, chyba okej. Stanie się na plastiku coś?
Nie wiem. To jest, wiadomo, że rozpuszcza.
Nie, no to jest benzyna tylko, no to...
Tylko że wyparuje ci.
Nie, coś idzie.
Nie, ładnie jest, jest bielutkie.
To daj może jakąś suchą, to tak przetrzemy, chociaż z wierzchu, chociaż...
No jest. To jest benzyna. Ładnie czuć. Aż mi się w głowie kręci.
Dawaj, 175 z całej.
Małe, małe te.
Dajmy taki łuk, o tak.
To, ty sobie wepchaj.
Taki łuk, tego delikatnie, żeby tego nie połamać. No.
I dopychamy?
No dobrze, ładnie, no. 39 po długim. No nic, no bo źle nam się tnie, no bo tu najlepiej jest to przyłożyć. A jak my to przyłożymy, chodzi o to, żeby to łapało obie części. O, tutaj, to. A nam nie łapie, o, i nam się tak buja.
Pokaż, pokaż. Przełóż teraz.
No to tak. No i takie cięcie mamy ładne w końcu.
Pasuje?
Tak, idealnie. Chodź, klejmy.
Dobra. Co to cisnąć? Będzie czekaj.
No jest, idealnie.
Do tyłu. Dobra. Teraz tak, ten idzie tu.
Ściągnijmy sobie. No i co? Cała listwa. Chyba że ścinkę. A ja mamy jakieś ścinki? Tylko tyle mamy odpadu? Co ty gadasz?
Jak tu dwie i tam wejdzie jeszcze jedna.
To tylko cięcie mi się tak nie podoba, że my te palce mamy tak blisko, bo... Nie wiem, czy mówiłem, natomiast ja na tej ukośnicy uciąłem sobie palec. Odciąłem go właściwie całkowicie. Właściwie wyłamałem. Kto ogląda kanał Dominik Maluje? Dajcie znać, bo kiedyś o tym mówiłem chyba. Co przeliczyłbyś, ile mamy tego kleju?
Co jest?
Przelicz, ile mamy kleju, tubek. Bo ta tubka to już będzie końcowa.
Tu jest 2, 4, 5. 5, Dominik. Trochę.
Powiem ci tak, jak mamy tego kleju tyle, to ja bym dawał po całości. Bo tu widzę takie, widzisz?
Po całości? Dobra.
No, póki jest.
No.
To w jakiej płaszczyźnie ją tniemy? Dajesz tyłem do przodu, tyłem do przodu. O to chodzi. Zaznaczmy sobie tak dla siebie nawet. Jednak trzeba ciąć mega szybko, tak w sensie z tego względu, że jak jedziecie sobie powoli, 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 to to jest tworzywo i to się delikatnie topi i tak kulkuje na końcu. A jak tak przetniecie, jeżeli macie dobrze wszystko ustawione, to tnie się no ideolo.
Okno pozamykane, co takie duszno?
Chcesz wody?
Daj mi, bo mi się już w głowie kręci coś.
<laughs>
To jest tu, najpierw tak utnijmy.
Tak i tak. Tak i tak, no. I zamykam. No ładnie doszło, ale powiem Ci, dochodzi tak do ściany, że nawet nie trzeba tego przejeżdżać. To co, przekładamy to wszystko? No bo tu już jest gotowe.
Tak.
A wiesz, jak możemy jeszcze? Nie wiem, czy ty chcesz, ale możemy na przykład cały pokój tamten przejechać, a docinać sobie tutaj. Zobacz, jaki tu mamy bałagan, a tam mamy...
Tak. No to bierz to, bierz.
Wiesz, jak wymyślił?
No wymyśliłeś, to dawno, też mówi, cały czas my tak myśleli.
Co ja tydzień myślałem, chłopie, nad tym. Co <laughs> ty pieprzysz?
No pierwszy.
Chciałeś wszystko przenosić, przyznaj się.
Co?
Wszystko chciałeś przenosić tam, przyznaj się.
Gdzie?
Tam. Do tamtego pokoju, to wszystko.
No właśnie poważnie.
Nie?
Tu jest ciąg.
No.
No idź, dobra, dość, dość, dość. Ty musisz ją trzymać trochę.
Może byś podniósł.
No, bo ściana znowu kurwa winkiel pierdolną we winkiel.
Ty nie trzymasz, ja podniosłem i tobie poleciała. Nie mi. 122,5. 122,7.
Ale od razu. Czekaj, dopcham.
To byś okleimy i tak jakby przedłużymy te drzwi silikonem. No nic innego nie wymyślę.
Dobra.
Nie no, elegancko to wyszło. Ale mi się to podoba. Tylko jeszcze tu posprzątać. Tata już tu powoli zaczął sobie nosić. Najgorzej będzie dociąć ten kąt, bo on jest jakiś taki pewnie dziwny. Natomiast poza tym no wszystko jest ok. Tu już tak powoli sobie przypasowujemy. No i ściana, gdzie ma być tapeta, czyli do tyłu. Lepiej byłoby to przykleić, bo my już przechodzimy do następnego pokoju, tak jak widać. Tylko że spoko to jest pomysł. W sensie nie można wtedy błędu żadnego popełnić, no bo musisz ciąć idealnie do listwy. A to nie jest tak samo jak tniemy idealnie do ściany albo idealnie do sufitu. Jest taka dziewczyna, nazywa się pani Tapetka. O, docina do listwy. Kleimy! Jest?
I coś inny w ogóle. Dobra, tak jest teraz.
No już tam dalej nie. O, właśnie. Ładnie, ładnie dochodzi. Ciekawe jak. Kolejny element to tak, tamta linia i tutaj to trzeba dociąć, czyli niedużo, a tak właściwie mega dużo. Uwaga na palce. Kleju na styk, listew na styk, czasu na styk.
Dajcie mi znać, czy wy zostawilibyście te listwy w takiej postaci, czy być może jeszcze byście coś dołożyli, typu, nie wiem, jakiś może biały silikon, coś tam. Bo tak sobie myślę, że zobaczcie, przy pomocy tego listka i tutaj na zerze dosłownie można by tam nałożyć i delikatnie ściągnąć, tak żeby nie było tej luki. No bo zobaczcie, ściągamy sobie, tak to wygląda. Czy widzicie, że tu jest tak delikatnie, delikatnie więcej? No ja myślałem wziąć tak, nałożyć dosłownie cieniusieńko i tym tak ściągnąć. Spoko? Wydaje mi się, że chyba tak. Ok, mamy, sprzątamy. Myjemy podłogę, ustawiamy meble. Człowiek głodny. Znaczy, ja jem pizzę, a co ty jesz, co to jest? Co ty uskuteczniasz, to co to jest? Kebab?
Nie. Wietnamski hot dog.
Najładniej to i tak wyszły te lamele. Zobaczysz, że mama obejrzy ten film i zobaczysz, jeszcze będzie chciała tą jodełkę, jeszcze będzie chciała od ciebie tą tapetę i zobaczysz, że jeszcze będzie chciała takie lamele. Zobaczysz to.
Chcieć to można.
<laughs> No a ty co na to? My mamy taki uskok. Czyli ile to jest? No tak, ile to jest? Pół centa?
Myślę, no, z pół centa na pewno jest.
Z pół centa, ale można listwę tak wygiąć, żeby ona pasowała w ten sposób i można ją kupić tam, gdzie panele i tam, gdzie listwy. Więc mocujemy ją w taki sposób, że tutaj dajemy sobie kołeczki. Te kołeczki to by wbił może. Kołek, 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 kołek i mocujemy.
Nie założymy tego.
Bo? Co? Zepsułeś coś. <laughs>
Nie założymy tego. Nie wiem, musimy założyć taki, jaki jest. Popatrzcie.
Co?
Patrzcie, tak pasuje, żeby było, nie? Tak.
No.
Ale tam jak będzie dziura, nie może być.
Ale dlaczego tak wyciąłeś?
No bo tak kurwa miało być wycięte, nie? Bo mi nie puściło. O.
Ale co się nie puściło?
Nie wejdzie te dziury, nie będą pasować nam.
No to inne damy.
No ale gdzie? To musimy wytrzeć w parkiecie?
No i co z tego? To paskudnie to wycinasz. A gdzie jest tamta listwa?
Jest jeden sposób, żeby to doszło, tylko żeby...
Znaczy jest jeden sposób, że trzeba nową listwę, nie?
Nie nową listwę, tylko trzeba wziąć...
Taką nową listwę.
Nie trzeba nową listwę.
Nie wiem, czy w aucie nie ma.
To ja pokażę, ile może nam puścić.
Trzeba nową listwę. No dlaczego to tak wyciąłeś paskudnie?
Ale...
Co to ma znaczyć? Co to jest to?
Załóż to kurwa się za silikon, no i tyle. To nie ma wyjścia.
A pokaż tą następną listwę.
Tu jest dziura.
Tą?
To jest to taka...
<laughs> No i <laughs> kurwa, tak samo wyciąłeś.
Co? No.
Ale powiedz mi, no puść to.
No.
To jak żeś wziął tą listwę, nie? Co była nowa.
No i nie wycinałem i nie weszło mi.
I nie, i ci nie pasowała, to po jakiego grzyba tą wyciąłeś tak samo? <laughs> Komedia, co się chłopie dzieje.
Masz to. I też dobrze nie ściągam tego. Ta będzie na ten. Tylko co to za okulary są? To nie są moje okulary.
Dobrze, dobrze, koniec. Tak chodzę, bo do domu muszę jeszcze dojechać, a jak ja dojadę, tak jak nic nie widzę.
Okej. No i co? Tak i tak. No i elegancko. Tak i tak. Ściągamy z folii. Tutaj jest naklejka. I tu, i tu. No i co? Ustawiamy sobie te nasze gwoździki. Będzie pewnie, że ciężkie. No.
Nie się myje?
No, a czemu nie?
Czekaj, że nie tak, nie wejdę tak.
No to na mnie połóż.
No, ale skurwy ciężko. Nic nie lepsze element. Nie bój. Jeszcze?
Poszukajmy sobie jakiś płyn do podłóg. Mleczko do czyszczenia nie. Tłuste, nie. Jeszcze na balkonie są jakieś płyny. Do mycia wszelkich powierzchni zmywalnych. O, jest zastosowanie. Zalecamy do mycia podłóg, mebli szklanych. Jezu, jak dobrze. Tak to wygląda już po wszystkim. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mi tak. Mega spoko się to kleiło i dosyć szybko. Dzięki za dzisiaj. Widzimy się niebawem, pewnie za tydzień. Trzymajcie się, cześć.